Witam, moi drodzy. Dziś film pod tytułem Któż to chciałby Was przytulić? Kto chcecie przytulić? Grupy dwie. Zaczynamy od jedyneczki. No zobaczymy, cóż tutaj będzie przy tej jedyneczce. Kto chce Was przytulić? <clears throat> Kto chce Was przytulić? Ojej, wszystko mi wypada. Sprawdźmy. Kto chce Was przytulić? Zaczynamy od jedyneczki. Ja muszę założyć okulary. O, dobrze. Uuu. O. No ładnie. Ktoś, kogo nie chcecie. O tym karty mówią. Zmieniliście zdanie na tą osobę. Myślę, że ją mieliście okazję poznać. Może wcale nie Bóg wie jak dobrze, natomiast jest to osoba, której wy nie chcecie, a ta osoba, ona to wie, ona to czuje, że wy jej nie chcecie. Bardzo możliwe, że pojechaliście troszeczkę po tej osobie. Dlaczego? Dlatego, że wy macie swoje własne cele, własne zamiary, dobrze wiecie, czego chcecie w życiu. No cóż, zdajecie sobie sprawę z tego, że chyba ta osoba w jakiś sposób cierpi przez was. Myślę, że zdajecie sobie sprawę z tego, że ta osoba cierpi przez was. Kto chce was przytulić? Mamy tu tylko do czynienia, moim zdaniem, z jedną osobą. Dobrze wiecie, że ona cierpi, że jest jej, nie wiem, źle bez was. Natomiast nie ma takiej opcji, żeby ta osoba się zbliżyła do was. Wy tutaj postawiliście może nie mur, ale strzeżecie bardzo swoich granic. Nawet mogła być taka sytuacja, że pogoniliście tą osobę. Mamy do czynienia w ogóle osobę, która za bardzo się użala nad sobą. Mogła być taka sytuacja, że byliście parą i tu karty pokazuje, że było między wami raz dobrze, raz źle. Pogoniliście tą osobę. To jest w ogóle dla mnie osoba, która użala się nad sobą i jest dosyć taka słaba. Może przechodzi taki trudny moment w życiu, też może być, bo przecież no, są takie momenty w życiu. Natomiast wy macie swoje plany, swoje cele Nie bardzo was to obchodzi, że ta osoba tam przeżywa całą tą sytuację. Patrzycie się wstecz i tak dalej. Gdzieś przyglądacie może się z boku tej osobie, może gdzieś tam o niej coś słyszycie od czasu do czasu, ale wy tu nic nie robicie. Patrzycie, owszem, w kierunku tej osoby, może macie jakiś sentyment albo coś takiego, ale karty mówią o tym, że wy dobrze wiecie, czego chcecie. Wy chcecie prawdziwej miłości, tak? Więc przytulić was chce tutaj tylko jedna osoba. Mogło być między wami wcześniej bardzo różnie. Ta osoba nawet mogła zmieniać zdanie albo nie dość jasno się wypowiadać, czego chce. Bała się być może zmian jakichś konkretnych w życiu, ale chciała być blisko was. I miała do wyboru tak naprawdę dwie drogi. Może to jest ktoś, kogo znacie gdzieś skądś, a może byliście w jakiejś takiej znajomości z tą osobą. Jakiejś wielkiej miłości tu nie widzę. Natomiast mogło być tak, że pogoniliście tą osobę, bo wy macie inne cele, inne plany. I broń Boże, tutaj takich sytuacji karty pokazują, że mogła ta osoba, no nie wiem, być w jakiejś trudnej sytuacji, bo miała jakąś niedokończoną swoją historię, swoją relację. I wy tutaj mogliście mieć różne, tu karty pokazują, że mogły być różne sytuacje między wami. Aż w końcu jakiś incydent, nie wiem, jakaś wiadomość spowodowała, że wy tak naprawdę odwróciliście się od tej osoby. Ta osoba chce was przytulić. Wy czekacie na kogoś z sercem na dłoni. W ogóle tu się pokazuje osoba mądra. Wy chcecie osoby mądrej z sercem na dłoni, żeby tu było dużo jasności, tak? Jeżeli chodzi o jakąś znajomość czy relację. Może wam nawet też trochę było przykro z tego powodu, że tam nie wyszło coś, tak? Że ta znajomość jakaś, czy coś tam, co mieliście, nie dało żadnych rezultatów, bo tu karty mówią, że myśleliście może, że gdzieś spotkaliście tą osobę, czy poznaliście ją, czy zaczęliście się z nią spotykać, chcieliście tutaj rodziny, jakiejś fajnej stabilizacji. Byliście nawet skłonni o to zawalczyć, ale tu karty mówią o tym, że raz pod wozem, raz na wozie i w końcu coś tam się wydarzyło. Ta osoba bała się zmian, tak? Może to nie był po prostu odpowiedni moment na zmianę, ale tu mi się ta osoba, która chce was przytulić, pokazuje w dużych słabościach. Tak, wy potrzebujecie tutaj kogoś, takiej równowagi między ludźmi, kogoś, kto przyjdzie z sercem, kto będzie miał szczerość w stosunku do was. Wy sobie na taką, fajnie pokazuje się, ja sobie posiedzę pod drzewem, bo nie jest mi w życiu źle i sobie poczekam na tą wielką miłość. A wybór przy was jest, moi drodzy. Nawet może być taka sytuacja, że no kurczę, wy macie być może świadomość tego, że macie wybór, jeżeli chodzi o partnerki czy o partnerów, bo tu jest, kurczę, takie trochę, wiecie, pokazują się karty, które mówią o tym, że ja dobrze wiem, że jakbym chciała albo bym chciała, to już dawno bym miała. Ale wy chcecie coś porządnego, coś prawdziwego. Tyle dla grupy numer 1.
Kto chce cię przytulić? Grupa numer 2. Kto chce cię przytulić? Grupa numer 2. Zobaczmy. Ktoś się nie może zdecydować na podróż, bo słyszał być może o was jakieś rzeczy. Że przy was, że wy się być może spotykacie z kimś. Albo z kimś jesteście. Ktoś się nie może zdecydować tutaj na przyjazd, na podróż, bo ta osoba was podgląda, bo ta osoba coś słyszała o was. Kurczę. Ta osoba chce was tutaj przytulić. Nawet może być młodsza, słuchajcie. Tak karty pokazują. Ale ta osoba się nie może zdecydować na przyjazd, dlatego że... Najpierw karty pokazują, że nie bardzo była pewna tego, co być może chcecie od siebie. Bo tutaj karty mówią o tym, że trochę taka była przygnębiona, nie do końca pewna, nie wiem, czy tutaj jakiejś waszej znajomości, czy jakiejś relacji. Ma problem ta osoba z podjęciem decyzji o podróży, o ruszeniu w waszym kierunku, ponieważ słyszała jakieś plotki, pomówienia. Taka osoba chce was przytulić. Może to być osoba, która cały czas was gdzieś tam podgląda. Młodsza też może być. Kto chce was przytulić? A drugą tą osobę mamy, słuchajcie, z którą byliście w związku. Ale karty mówią, że to już dawno temu mógł być rozwód czy rozstanie. A nie jestem na 100% pewna, bo tu nie mam akurat takiej karty. Jest inna, która mówi o tym, że mogliście się rozstać, ale że byliście dłużej ze sobą. To nie było pół roku, parę miesięcy, czy nie wiem. Wydaje mi się, że tutaj mogło być z 2-3 lata na pewno, jak byliście z tą osobą. Ale ktoś kogoś ocenił i wszystko runęło. Tutaj mamy do czynienia z taką osobą, z którą byliście w związku, w relacji. Teraz ta osoba uważa w ogóle, że między wami, to co między wami było, było wyjątkowe. Tęsknoty trochę tutaj jest. Chęć przytulenia, no na pewno. Ale zobaczmy. Ta pierwsza osoba nie umie się zdecydować na podróż.
Może to są kwestie jakiejś miejscowości rodzinnej też. Z takiego miejsca, z którego się wywodzicie. Ta osoba być może tam przebywa, w miejscu, w którym bywaliście. Tu są jakieś wspomnienia, ale tu jest wspomnienia związane z rodziną. Ta osoba ma blokady tutaj, nie umie zdecydować się na podróż. Chciałaby tak naprawdę coś zaistnieć w waszym życiu ta osoba bardzo, ale słyszała o was jakieś, nie wiem, plotki, że jesteście szczęśliwi, że macie rodzinę. Obawia się tego, że postawicie granice tej osobie, że macie rodzinę, że z kimś jesteście, że jesteście szczęśliwi, a może gdzieś się pokazujecie. Pokazywaliście z kimś nawet, tak mogło być, że przez jakiś czas się pokazywaliście z kimś gdzieś tam na jakichś portalach, czy coś takiego. I tutaj karty mówią o tym, że ta osoba nie umie się zdecydować, bo nie ma do końca odpowiedniej wiedzy na wasz temat. I są tutaj jakieś plotki albo wiadomości, nie wiem, z drugiej ręki i nie uważam, żeby one były prawdziwe, te wiadomości. Natomiast ciągnie wilka do lasu, wam powiem szczerze. Ta osoba cały czas myśli o was. Intensywnie. Oj, chciałaby się, czeka na odpowiedni moment. I tak przyjdzie do was ta osoba najprawdopodobniej. Na dzień dzisiejszy nie potrafi się zdecydować na jakieś ruszenie, na jakąś podróż. Może być to osoba, która jest tak, czasami pokazuje, że 2 lata młodsza, ale nie zawsze tak jest. Może tutaj pokazywać się energia tej osoby, taka trochę chaotyczna. Ktoś, kto ma problem generalnie, żeby tak jakby ruszyć z czystymi intencjami i powiedzieć, nieważne co będzie, nieważne co tam u ciebie, ja może spróbuję się zbliżyć, tak? Ta osoba chce się przed wami w ogóle bardzo dobrze zaprezentować. O, myślała, że czekacie na nią, ale tutaj karty pokazują, że jakieś plotki, jakieś pomówienia są. A może ta osoba obserwuje was gdzieś tam właśnie i widzi coś innego. Że wy nie jesteście sami, że wokół was jest, nie wiem, że sobie świetnie radzicie, że jesteście szczęśliwi. No to jest problem. Ta osoba chciałaby się bardzo dobrze zaprezentować przed wami. On kusi tutaj bardzo. Kusicie bardzo tą osobę. Natomiast powiem wam szczerze, że nie wiem, czy to dojdzie do skutku. Raczej dojdzie. Raczej ta osoba ruszy, ale tutaj też jeszcze czasu musi upłynąć. A druga osoba to jest taka, wiecie, z którą byliście w związku. To na pewno. Tylko ktoś kogoś ocenił, wszystko runęło. Byliście spełnieniem marzeń dla tej osoby tutaj. Karty mówią o tym, że byliście jak, nie wiem, <laughs> trochę brat z siostrą, wam powiem szczerze, bo tu karty bardzo, bardzo są fajne takie.
Tutaj ktoś kogoś nadal kocha. To raczej ta osoba was nadal kocha. Wy sobie nie zdajecie sprawy z tego chyba. Czeka najprawdopodobniej, aż w waszym życiu coś się nie uda i liczy na to, że wy przyjdziecie do niej. Ta osoba chciałaby was przytulić. Ktoś kogoś tutaj osądził, bo były tajemnice. Mogły dotyczyć dziecka. Dokładnie, te karty pokazują. Albo mogły dotyczyć, no ale raczej dziecka tutaj. Raczej dziecka i dlatego ktoś kogoś osądził i wszystko runęło. Bo ktoś komuś nie powiedział prawdy. Całkiem. Tak jakby. Ktoś coś pominął, ktoś coś zatrzymał dla siebie. Tutaj ta osoba zatrzymała coś dla siebie, coś pominęła i dlatego wszystko jakby. Najpierw ktoś kogoś osądził, a potem coś wyszło być może na wierzch, na jaw i tutaj po karty pokazują, że to runęło między wami. Więc mamy dwie osoby. Jedna trochę pazurami drapie w miejscu i nie może ruszyć do przodu, bo polega na, nie wiem, tym co zobaczyła, tym co usłyszała. A tutaj druga osoba, to jest dokładnie osoba, z którą byliście w relacji i ona czeka tak naprawdę, ta osoba, aż wam coś się nie uda i wtedy aż odkryjecie dosłownie tutaj, że to być może w co weszliście albo z kim jesteście, to jest nic nie warte. I powrócicie do tej osoby, z którą byliście. Tak to tutaj dzisiaj wygląda, jeżeli chodzi o dwójkę. Wszystkiego dobrego, pozdrawiam, do usłyszenia.